Coś mi obcięło nagrywanie. Niestety będziecie mieli... O! A nie, to liść. A, to jest najlepsze. No. Idę dalej, gdzieś tu. Na drugą stronę, tu jest trochę więcej mchu. Czyli wilgoć. Kurde, cały mokry jestem, ludzie. Czyli wilgoć. Czyli może być tak, że coś tutaj będzie. Lecz nie jest to nic powiedziane, że musi być. Patrząc na dzisiejsze zbiory, to bym się wcale... O, te dziury też pamiętam. Tutaj byłem w... dwa lata temu bodajże. Tu, w tych, tych takich dziurach. I też było całkiem, całkiem sympatycznie. Idę zobaczyć z góry, przynajmniej orientacyjnie, czy jakiś łepek gdzieś nie wystaje. Czekajcie, zobaczymy. Nie, ciężko. No, dwa lata temu tutaj byłem. W tym miejscu akurat bodajże podejrzewam. Tak jest podobno. Tutaj było masa grzybów, naprawdę ja tutaj potrafiłem zebrać czasami pół wiadra. Szczerze mówiąc, to z grzybów z dwóch lat do tyłu to jeszcze mi zostało. Tyle wtedy naharatałem. W chwili obecnej ciężko widzę, żeby zrobić zapas na zimę. Oj, ciężko to widzę. No nie ma, zobaczcie. Pusto. Niestety pusto. O, tutaj coś jest. Jest maślaczek, patrzcie. Złapany na wizji. <laughs> Haha, mamy cię. Welcome. Czekajcie, bo będziecie mnie na mnie zaraz wrzeszczeć, że grzybni nie zostawiam. Cia, grzybnia zostawiona. Grzybek... O, uciekł. Grzybek wykręcony. O, chodź, śliski. No i to był właśnie też rejon taki bardziej maślakowaty z tamtego okresu. Ale zawsze dwa grzybki są, tak? Mieć, a nie mieć. To mówią, ziarnko do ziarnko zbiera się miarka. Widzicie coś, to podpowiedzcie. Weź. Kurczę, piwko wypiłem. I się leje teraz ze mnie. Ciepło mi się robi. Ja jeszcze sobie dżinsy założyłem do lasu. A wiecie, jak się w dżinsach chodzi, jak człowiek gruby.
Ła. No. Powiem wam szczerze, że są tylko dwa maślaczki w moim miejscu. To bardzo kiepsko. Oj, bardzo cieniutko. Cieniuteńko. A jeszcze tutaj przejdziemy tak dookoła. Zobaczymy. No. Chyba się będę kierował powoli w stronę domu, bo to nie ma sensu, wiecie. Tu jest potrzebny naprawdę z tydzień deszczu. Fajnie się chodzi, bo świeże powietrze. Lubię. Akurat wycieczki po lesie, jak na grzybobranie, to kocham. Tylko że po pierwsze nie lubię samemu. A po drugie lubię jak są, wiecie, tak żeby jakoś coś wpadało od czasu do czasu. Bo jak człowiek chodzi, tak jak ja teraz chodzę, że bezsensownie i znajdzie jednego z częstotliwością na czterdzieści minut, no to nie ma nic ciekawego. To nie robi się fajnie i od razu odechciewa się chęci. A co najgorsze jest to, że wiecie, jak się chodzi samemu, nie ma tej drugiej osoby, co by cię motywowała. Dawaj jeszcze tam, dawaj tu. No i drugie to, że nie ma do kogo japy otworzyć. No. Zobaczymy. Widzicie, no takie lasy. Śmieci pełno pozostawianych przez ludzi, o. Tu kolejna. Żeby grzybów było tyle, co śmieci, to by miał całe wiadro. <laughs> Dobra, kochani, nie wiem jak wy, ale ja zawijam powoli w kierunku domu. Nie ma sensu po prostu, jest za sucho. Jest doprawdy za sucho, żeby chodzić. O, tu macie kolejnego wielkoluda. O, szkoda, że niejadalny, no. I tak to właśnie jest. Jest dużo grzybów niejadalnych. Właśnie tych, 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 jak ja to przedtem mówiłem, co rosło przy pniaku. Zapomniałem. Co przypomnę, to wam powiem. Olchówka, olszówka. Olszóweczka. Bardzo dużo tego grzyba jest. No patrzcie, no niby podkład fajny, mechowaty.
Ale co z tego, że mechowate, jak nie ma grzyba? To nie ma, no. A na siłę szukanie to jest nie szukanie, to nie ma przyjemności ze zbierania. Tam jeszcze widzę taka fajna polana jest, chodźcie, zobaczymy. Ja już jestem cały mokry. Hubę, chyba że ktoś chce hubę. Huba jest, ale nie ma podgrzyba. No, tam taka polaneczka, zobaczcie. Widzicie, może, może mi coś wujowi przyniosła. O Jezu, jak ja bym chciał. Tak do połowy wiaderka, żebym nazbierał. Bo to to jest marnie, wstyd się w domu pokazać. Zaraz będzie tyle godzin chodziłeś, gdzie ty byłeś. <laughs> Zobaczmy, co w trawie piszczy. O, ale suchutko. Tam są jakieś brzuski, może kozaki będą. Jest tu jakiś kozak? E, jest tu kozak. A, widzicie, ludzie. No. Lipa. Lipa, panie. A niby hardkorowy koksik mówi, nie ma lipy. Jest lipa. Koksu zobacz, jaka lipa. Trawa jest, mokro jest, wilgotno w sumie na tym tym. Widać coś tam po butach, że jakaś tam wilgoć taka minimalna jest. No ale ja się pytam, gdzie są grzyby. Tak, wiem. Kocham hejcik, zaraz się zacznie, albo chodzi, gada sam do siebie. Fajnie, fajnie ludzie, fajnie. Tylko ciekawe, z kim mam gadać, jak tu z nikim nikogo nie ma. No nie ma. Idę do, do w kierunek dom. Patrzcie, tak jak mówiłem, tak jak mówiłem, patrzcie. Tej olszówki jest pełno.
A ona się ułoży jakoś tak niefartownie. To ona z daleka potrafi przypominać zająca. Jeszcze jak jest młoda, bo jak jest starsza, to już taka ciemna się robi. Ale jak jest młoda, to naprawdę potrafi przypomnieć zająca. I to jest najgorsze. A w ogóle teraz to się robi lipa, bo mam przed sobą płot od młodnika. I głupio się przyznać, kochani, ale dwa lata do tyłu najwięcej grzybów w sumie zebrałem w takich młodnikach, gdzie nie mają zwierzęta dostępu. Zobaczmy przez płot, czy coś się dzieje. Jak coś, to będziemy się wbijać. Widzicie coś? Lipa, taki mały młodniczek. Bardzo malutki. Tam już jest z drugiej strony jego koniec. Takie kółko w sumie, wiecie? Oko mi się spociło. No. I co tu się dzieje? Nie, nie ma. W tamtym roku były takie, yy, przepraszam, dwa lata do tyłu. Patrzcie, nie, myślałem, myślałem, że to grzyb, widzicie? Ta kora tu. Powiem wam szczerze, że dwa lata do tyłu w naszym rejonie był taki wysyp, że ja potrafiłem zbierać grzyby przez ten płot. No, poważnie wam mówię, przez ten płot potrafiłem zbierać grzyba. I co? To by było na tyle chyba, nie? Z grzybów już na dzisiaj. Tu jest fajna taka polana. Tylko że tu nic nie ma. Tu zawsze były grzybki, a w tym roku ja nie wiem, co się dzieje. A co najlepsze, że grzybnia zostawała, nie zabierałem jej do domu. To powinno odrastać.